No, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w drugiej części vloga z sianokosów. Jak widzicie sami, dzisiaj jednak myślałem, że będzie przetrząsywanie tej trawy, która była rozpoczęta właśnie sianokosami jako pierwsza, zanim się oczywiście to zgrabi i w ogóle. I w ogóle miała być przetrząsywana, ale no ogólnie widzicie sami, jak to wygląda, że w ogóle trawa jest taka po prostu z brakiem deszczu i z tego powodu wyszło jak wyszło. I tak to mniej więcej z tą trawą całą wygląda. Wuja mi dał tutaj grabki, grabie, z tego względu, że gdzieniegdzie jak nie dosięgnie właśnie zgrabiarka, to mam to podgrabić, żeby weszło na kubkę, że później będzie to prasowane na suche siano, to żeby to było ładnie posprzątane, żeby nie leżało nigdzie i coś tego nie gniło. Więc na samym wstępie pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, komentarza, udostępnienia innym. Ja gdzieś postaram właśnie ustawić w takim miejscu, aby kamera z telefonu mogła załapać. No i oczywiście zapraszam na kanały standardowo, jak zawsze wymieniam. Czyli zapraszam na kanał Jarosław Stankiewicz, AgroZetosiak oraz Mati Farmer V2, mój kanał drugi, na którego bardzo serdecznie zapraszam, i na te kanały, które wymieniam, także bardzo serdecznie zapraszam. Dobra, ja te grabki tu na razie położę i już zabieram się za zgrabianie, tylko was ustawię w jakimś odpowiednim miejscu, żebyście cokolwiek widzieli, więc słyszymy się za chwilkę. Dobra, musi was mniej więcej was to widzieć. Nie tam też zaraz będziecie widzieć, aby tutaj ustawię w tej pozycji, o, żeby nagrywało, co takiego się dzieje.
I tak to mniej więcej wygląda. Mam nadzieję, że coś na kamerze załapało. Może nie jest to jakoś dużo, ale no niestety grabiemy już z tego powodu, że jest zbyt sucho i nie ma tego sensu nawet przetrząsywać przetrząsarką. Z tego względu, że to w ogóle nie weźmie i nie załapie. Teraz z takiej perspektywy was przesadziłem w inne miejsce, żebyście nie widzieli, że stale w jednym miejscu, więc no, tak to mniej więcej wygląda. I też jeszcze trochę jest, więc Bo jestem ciekaw, ile wyjdzie wałków z tej jednej łąki. Tam za Bartosem też. Znaczy drugiego pokosu szału takiego wielachnego nie będzie. Widzicie pewnie. O. Więc ten vlog, który dla Was dzisiaj nagrywam w piątek, bo mamy dzisiaj piątek, godzinę 18:45. No to moi drodzy, widzicie go na niedzielę. Jeszcze po weekendzie najprawdopodobniej, żeby nie siedzieć poniedziałek albo wtorek vlog z prasowania. Bo zapewne jutro będzie to wujek prasował. Ponoć zapowiadają opady deszczu i burza, coś mówili o burzach. Ale no nie wiadomo, zobaczymy, mam nadzieję, żeby nie padało, nie lało. No i żeby w nocy jutro też burz i deszczów. Najlepiej, żeby nie było, żeby to oczywiście było można na spokojnie sprzątnąć to siano, żeby było zaś po sianokosach. A potem jak już będzie sprzątnięte, to może lać dzień, noc, dzień, noc, dzień, noc, dzień, noc i żeby chociaż grzybki w lesie, bo naprawdę jestem ciekaw, czy w ogóle w tym roku się będą pojawiać.
Więc ja tutaj za długo nie będę nagrywał, tutaj do 10 minutki nagram. Przejścia tutaj też nie będę nagrywał, ewentualnie ponagrywam jeszcze za Bartoszem, bo tam też nie będzie nic przetrząsywane, tylko od razu zgrabiane tak jak dzisiaj. Widzicie sami, więc no tak to też wyglądać będzie. Co prawda ta trawa była koszona w środę, a już w piątek, a już jest taka, że gdyby była większa, to już by się pewnie nadawała na prasowanie. O, niedobrze, zaczyna kropić. Masakra. Chmurzyć się chmurzy nade mną, niewielka chmura jest. Zaczyna coś kropić, żeby zaraz tylko nie luchnęło. Dobrze, to ja tutaj na ten moment zakończę, bo już mamy 10 minut. Nagrywanie mam do 30 ponad. Więc nie będę taki długich materiałów tutaj ze sianokosów nagrywał. Z prasowania jak będzie, no to ewentualnie wtedy. Zobaczymy w ogóle, ile wałków napluję z prasy, bo będzie to prasowane, jak już mówiłem. Żeby tylko nie napadało, bo jak napada, no to będzie źle. Nie wiadomo, kiedy to będzie sprasowane, więc do usłyszenia za moment.